Ostatni czas jest bardzo dobry dla polskiej transplantologii pod względem jakościowym. Dokonaliśmy ogromnego kroku. To przeszczepy wielonarządowe zrealizowane w Aninie, przeszczepienie wątroby z sercem, zrealizowane w Zabrzu, przeszczepienie wątroby z płucami, czy wspólnie z kolegami z Gliwic dokonane przeszczepienie narządów szyi u młodego chłopca. To jakościowo jest ogromny postęp, znaczy, że profesjonalnie jesteśmy przygotowani do najtrudniejszych przeszczepień, które są realizowane w nielicznych ośrodkach na świecie. Natomiast ciągle nam brakuje liczby przeszczepianych narządów. To ciągle stąd ta promocja, ten bieg w Zakopanem jutro z udziałem pana prezydenta, żebyśmy wszyscy zdali sobie sprawę, że jest to specjalność, która bez daru narządu się nie rozwija.
Ja jestem po przeszczepie obu płuc. Przeszczep był z racji mukowiscydozy. Jest to choroba dziedziczna, więc mam ją od urodzenia. Ja dowiedziałam się o niej dość późno, bo w wieku lat 24, a w wieku 32 zostałam przeszczepiona.
Jak się pani czuje? Czy można normalnie żyć? Czy pani wróciła do normalnego życia po tym przeszczepie?
No, powiem szczerze, po przeszczepie mam jeszcze lepsze życie niż przed przeszczepem, nawet mimo że choroba się dopiero rozwijała. Ale tak jak wiadomo, no po przeszczepie jest już całkiem normalnie i można wszystko. Nigdy nie miałam uczucia, że nie są to moje płuca. Nawet zaraz po przeszczepie, jak się obudziłam, to po prostu było takie... Wyzdrowiałam. I teraz już będzie dobrze.
Idea jest taka, żeby pokazać nas, koordynatorów transplantacyjnych, transplantologów, chirurgów, czyli tych, co na co dzień wykonujemy pracę przy transplantacjach, zintegrować również z naszymi pacjentami, którzy są po przeszczepie, bo jest tu i pacjent po przeszczepie serca, i po przeszczepie nerki, dawca nerki.
Biegniemy pod hasłem tak dla transplantacji, tak dla transplantacji nie u nas, tylko od nas. Dlatego, że to my tym samym ofiarujemy, dajemy tą możliwość, aby w przypadku, gdyby coś nam się zdarzyło, wiadomo jest, nieszczęście zawsze może się zdarzyć, aby można było pobrać od nas organy i dać je temu komuś, kto potrzebuje, dla kogo będą one właśnie ratunkiem życia i przywrócą go i do świata, i przywrócą go jego rodzinie, to, co jest tak bardzo oczekiwane. Chcę popularyzować tą ideę. Uważam, że jest to bardzo ważne, żeby rodziny decydowały się także i w odpowiednim momencie powiedzieć tak, tak możecie pobrać.